Jako symbol łączącego Państwa związku proszę, abyście wymienili między sobą obrączki i Pana proszę o nałożenie obrączki małżonce jako pierwszego. I Panią proszę o nałożenie obrączki małżonkowi. Mam do Państwa jeszcze kilka pytań. Szanowni Państwo, czy w obecności świadków podtrzymujecie swoją decyzję złożoną wcześniej w zapewnieniu co do nazwisk noszonych po zawarciu związku małżeńskiego? Proszę o odpowiedź tak lub nie. Tak. Czy Pani wybiera nazwisko